Ponad osiemdziesięciu szachistów wzięło udział w niedzielę turnieju szachowym o szachy Królowej Jadwigi, który odbył się w Muzeum Okręgowym w Sandomierzu. Jak zapewniał główny organizator zmagań Paweł Wierzbicki, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, sandomierski turniej jest na bardzo wysokim poziomie oraz cieszy się rangą międzynarodową. Wśród uczestników znaleźli się także arcymistrzowie tej dyscypliny.
Inicjatywa powstała e, chociaż z faktu takiego, że ta sandomierski zamek jest w posiadaniu wielkiego skarbu, czyli tych zabytkowych szachów, które nawiązują do tradycji historycznej. Stąd też włączyliśmy się już od kilku lat w organizowanie tego typu turnieju. Szachy jest to gra sportowa, więc jak najbardziej wpisuje się w zakres naszej działalności. Turnieje organizowane są profesjonalnie. Ten turniej organizowany jest pod auspicjami Świętokrzyskiego Związku Szachowego, zgodnie z regułami, przepisami międzynarodowymi. Turniej ma rangę turnieju międzynarodowego, bowiem na listach startowych jest kilku obcokrajowców. W turnieju biorą udział arcymistrzowie Polski, także myślę, że poziom będzie bardzo wysoki. Zgłosiło się ponad stu uczestników w różnych grupach wiekowych, od najmłodszych zawodników do seniorów.
To już kolejna edycja takiego turnieju szachowego w Sandomierzu. Organizatorzy wspominają, że co roku zainteresowanie jest duże, a miłośników szachów coraz więcej. W niedzielnych rozgrywkach wzięli udział przedstawiciele każdej grupy wiekowej, od najmłodszych do seniorów. Zmagania odbywały się w czterech kategoriach wiekowych, trzech juniorskich i jednej open. Zawodników w szachowych zmaganiach wspierał burmistrz Sandomierza Marcin Marzec, który podczas otwarcia turnieju życzył wszystkim powodzenia w grze, która do łatwych nie należy. Burmistrz przypomniał również swoje początki w szachach, które na długo utkwiły mu w pamięci. Zawodnicy, którzy brali udział w zmaganiach, podkreślają, że w grze w szachy najważniejsze jest skupienie, spokój oraz logiczne i strategiczne myślenie. Po kilkugodzinnej grze nadszedł czas na podsumowanie i rozdanie nagród. Mistrzem turnieju został Wojciech Golenia, reprezentujący M K S M O S Wieliczka. Drugie miejsce zajął Mirosław Grabarczyk, K S Z Hetman Płock. Trzecie miejsce przypadło w udziale Marcinowi Pomagalskiemu. Turniej zorganizował Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sandomierzu oraz Tarnobrzeski Klub Szachowy.